Naprawdę, no, no trzy próby. Pierwsza osoba rysuje, trzy osoby pisze, trzy osoby rysują i na koniec odpowiedź.
Aha, pierwsze tworzę zdanie, no dobra.
Hmm?
Em,
Już.
Każdy będzie tworzył, każdy będzie odpowiadał i każdy będzie rysował. Ja zrobię jakieś proste. Bardzo proste.
Ja też. Ja, ja już zrobiłem najbardziej proste.
Żeby przeszło do końca.
Ja, ja powiem tak. Wy to musicie na...
Rododendron.
Wy, wa- wam się to uda narysować jak cholera.
No i perfekto jest. Do powodzenia temu, kto ma to rysować.
Dobra, dobra. Podoba mi się to hasło. Aż dźwięk ma w głowie. I co jest? Znowu się zacięło. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pa, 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 pam, pam.
A Jezus. Dobra, zrobiłem.
Świetnie.
To jest tak pro... Ja to tak prosto narysowałem.
Ja tak samo.
Ja, ja miałem taki potencjał na to, ale tak to prosto narysowałem, że naprawdę.
Mam nadzieję, że ktoś to zrozumie.
Jeżeli, Kacperek, jeżeli to dostaniesz, to, to, to już wiesz, co masz robić.
Mój zamysł.
<laughs> Jak to dostaniesz.
mówisz?
Tak. Jedna konk- konkretna kwestia ci do tego przekona, że takie lekkie nawiązanie do czegoś.
A to ja nie wiem, czy ty nie masz mojego, tak sobie myślę teraz.
<laughs>
<laughs> Które było <laughs> mrugnięciem w twoją stronę, <laughs> żebyś to namalował. <laughs>
Kurde. O Boże.
A tu trzeba było zapamiętać.
A za zapamiętaj ten rysunek, trzeba będzie go odtworzyć. No dobra.
Dobra, dobra, nie ma problemu.
Nie. Nie pamiętam, co tam było więcej.
Kurde. Renuś, nie.
<laughs>
Jakbym powiedział, jakby ci było szkoda. Trakcja to śmierć. Tory.
Sorry, to jest przyszłość.
To jest przyszłość.
<laughs> Dobra, ja wiem chyba kogo mam.
<laughs>
<laughs>
O co chodzi z tym?
Ja pierdzielę, to jest tak piękne.
<laughs> O co chodzi z tym tory? To jest przyszłość.
O Boże. <laughs> Oglądałeś Kapitana Bombę?
Chyba nie, nie ten odcinek, nie oglądałem chyba tego.
Z kebabem jest fajny.
To było to, <laughs> to było to, co...
<laughs> Jest tylko falafel. <laughs> Atrapa. <laughs> Fala-
Ta, jest tylko falafel. A, co jest tam? Co to tam z tyłu wisi? Atrapa.
Falafel w naleśniku czy w bułce. <laughs> Nie sprzedam baraniny.
No, ja na, to, na taki moment mam, mam gotowy numer do sanepidu, tani blef. Młodzi mnie tu nieraz straszyli.
Pusta koperta.
Młodzi mnie nieraz tym straszyli.
Możesz sobie napisać list.
Co to jest?
A to dla szefa.
<laughs> Nie mogłem się powstrzymać, przepraszam osoby zgadujące. Musiałem trochę urozmaicić ten rysunek.
Dobra. Czy ja dam radę to napisać? Nie wiem.
Tory, to jest przyszłość.
Nie ma to absolutnie...
Dobra, oglądam to teraz.
<laughs> Zajebiste to jest. <laughs> Trakcja to śmierć. Tory, to jest
To.
Tory, to jest przyszłość.
przyszłość.
Kurwa, twarde te kabelki. Trzeba się nieźle napierdolić, żeby nie upierdolić. Ale to jest taki mój ojciec. Kradł trakcję całe życie. Niech mu ziemia lekką będzie. Prawdziwy trakcjarz, jak i saper, myli się tylko. A kurwa.
<laughs>
Renuś, nie. Tak bym powiedział, jakby ci było szkoda.
I pierdolnął go pociąg. <laughs>
Ostatnia osoba.
To jest tak zajebiste.
piętnaście sekund.
To jest tak zajebiste. A teraz będzie opisywanie, nie?
Tak, zgadywanie.
Ja piernicz. E...
Nie mam pojęcia, jak to pisać.
To?
Niech będzie. Tak to odbieram jak na razie.
Dobra. Gotowe.
Ready.
Dobra, lektor, let's go.
Ale to?
Helikopter, czerwony.
Kot. O nie! Ja już wiem, co dostałem.
Ja nie mogę, ja wiem.
O Boże, a, a mi tu tak to, mi tu tak to w spaczale wyszło, Boże.
<laughs>
Nie
Helikopter strzelający chujem w budynek.
Prawie. <laughs>
Tłusta baba od matmy.
Baba od matmy, o Boże.
A, ja myślałem, że to chodziło konkretnie o ten. O to na lewej ręce.
Pizda cztery.
Ale dobrze narysowane, dobrze narysowane.
A, ja to dostałem od ciebie. Tylko ja nie zapamiętałem pytajnika i napi- narysowałem głupią odpowiedź. No, no to
Pani postawiła mi pałę.
To ma dwa znaczenia.
Pani postawiła mi pałę, pani postawiła.
No dlatego to napisałem.
<laughs> To ma postać.
Ogromny kutas murzyna w gablocie.
Nie miałem tego.
O nie, ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. O Boże, o Boże, ja wiem, co to jest.
Aha, dobra. Już wiem, co się wydarzyło.
Pytajnik od Igora.
Tak, tak.
Ja wiem, co to jest.
No miał być, miał być ogromny, tak?
Kutas niespodzianka.
Kurde, zdjęcie powiedziałem.
Ja nie pamiętam, co pisałem w sumie. A, pamiętam, dobra.
Kradzież torów kolejowych.
Tylko nie pomyślałem, żeby narysować.
Nie no.
Tory, to jest przyszłość.
Miałeś Kurwinoksa namalować.
Nie pomyślałem, żeby... Właśnie nie pomyślałem, żeby kurwa namal namalować. Dopiero po fakcie się kapnąłem. <laughs> Ten co narysował.
Kapitan Bomba Tory to jest przyszłość.
Bomba to, to jest przyszłość. Pasek.
Pasek M C?
Nie rozumiem tego paska.
Tak.
Amogus.
Amogus.
Mam nadzieję, że to przetrwało.
Za, za, nie przetrwałem chuj.
Nie.
Nie? Nawet N usunąłem.
Sus.
Sus,
Nie no.
Sus. Nie no, umiem rysować, kurde.
Impostor.
Nie no, nie być Amogus.
W kategorii tak.
Z wersji mema narysować, to by już ogarnęli.
Susus Amogus.
Mm.
Ale ciężko byłoby całą kopułę narysować.
Impostor wyeliminowany, no to pauza.
Ale po cholerę kopułę, wystarczyło po prostu postać narysować.
Mądry znak. <laughs>
Amogus.
Wystarczyło,
Pam, pam, pam,
Patryś,
wystarczyło po prostu tego
pam.
impostor wyeliminowany?
Won't I snack? Be right back.
Ej, myśmy